Cześć. Pali! Dzień dobry, cześć i czołem. Słuchajcie, no jestem w domu. Mam trochę czasu. Postanowiłem wejść do tego Simsalabim. Coś tam może trafimy. Co nam zależy? No, lubicie. Niektórzy lubią bardzo ten sklep, także zapraszam do oglądania. No to co? Zaczynamy. Od początku. Tu już widzę coś dla siebie. To już widzę coś dla siebie. Bardzo ładne. Odłożymy. Halo? Spójrzcie, dwa rzymki i piękna karawka. Taką karawkę sprzedałem ostatnio. Kurczę, trochę drogie. I dwa rzymeczki do tego. Ale takie rzymki będzie ciężko, ciężko znaleźć. Żeby było na przykład 6, ale dla dwójki jak znalazł, fajne. Tu fajny czarny wazon. Czy to... O, czarny, Sławek. Nie czarny, fioletowy, niebieski, granat. A tutaj mamy taką fajną porcelankę. Ciekawe, ciekawe to jest dla dwóch osób. Ale to jest, zobaczcie, jak ślicznie jest wykonana. Przepięknie, a jest bez sygnatur. Ale jaka jest też śliczna. Spójrzcie. Są tylko, wiecie co, te... Czekajcie, tutaj coś jest, ale bardzo ciężko dojrzeć, jeszcze zobaczę. Zobaczę, co to... Wyłączę się na chwilę. Są jakieś tam symbole, ale jakieś numery powybijane, tu coś tam było. No nie wiem, zobaczę jeszcze w internecie. Chyba że mi ktoś sprzątnie sprzed nosa. Chyba że mi ktoś sprzątnie. A co tutaj jest? Ciekawego. Nic, panie kolego. Spójrzmy na to. No ładna. Nie powiem, że brzydka. 5 euro, trochę drogo. Ale ogólnie ładna. Ogólnie ładna. Tu spójrzcie, też ładny świecznik, taki na dużą świeczkę. Na dużą świeczkę. Także postawić, nie?
O, jakiś obraz za 1 euro. Jest to akwarela. Akwarela. Stara akwarela. Czekajcie, o, dobra. To jakieś wieszadełko, gołąbki dwa. A, to inaczej to musi być. To musi tak być. O, zobaczcie, takie coś. Takie coś. Takie coś. Co tam w środku jest? Co to w środku jest? Otwarta? Jest, co to jest? Ktoś tutaj już dziabnął. Jakieś nasiona herbaty. To ktoś otworzył niepotrzebnie. Ktoś chciał zajrzeć. Ech, witrażyk znowu. Ostatnio te witrażyki bardzo mnie Aha, to już go widziałem. Prześladuję, mówiłem wam, nie? Ale to jest bardzo fajny temat. Taka, jaka piękna wanna. Ciekawe, czy z mosiądzu? Nie, z plastiku. <laughs> O kurna. No to ładnie. Książki. Obrazek. O, malowany. Malowany, sygnowany. Malowany i sygnowany. Jakieś takie wybitne dzieło to nie jest. A co to? A to już widziałem, to mi się podoba, wiecie? To mi się naprawdę podoba. Taka fajna scena. No. <clears throat> No dobra. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Co to za Japonia? Cóż to takiego? Muszę te okulary pozakładać, bo naprawdę ślepy jestem. Poczekajcie chwilę. Natura Apulum. Nie wiem, co za Apulum. Halo. O, patrzcie, ile piękna ceramika. Ceramika śliczna. Tutaj coś pięknego. Jakiś wazon, ale śliczny jest. 3 euro. Też ceramiczny. Ciężki. Tu jakiś pucharek fajny. Wszystko pojedyncze. Wszystko pojedyncze.
Ich glaube, die muss ich mitnehmen lassen.
Tu jest Royal. Royal, a to? Czekajcie. Sprawdzę. To jest Plankenhammer. Bawaria, Floss. A to jest ten pewno w Czechach też taki był, nie? No, dokładnie. Pirkenhammer czy coś takiego. Jeden dzbanek pani zabrała. Jeden zabrała. To skubana. <laughs> Oczywiście miała rację, że zabrała. Szwedzka nawet, patrzcie, jest. <laughs> Nawet jest szwedzkie.
Ja,
To coś? To jest szwarc, czy nie? To jest kobalt. Kobalt, ale ładne. No, proszę ja was, cukierniczka. To jest English, nie? Ja, 100% English.
ich denke ja. Ja.
<laughs> Diese ist schön. Diese ist schön.
Aber für Maultaschen für mich
Okay. A, <laughs> ja. To sobie wezmę, wiecie? Poczekajcie. Tu pani doniosła pewną angielską porcelanę wazę. Spójrzcie, jeszcze obejrzę ją. Czy to jest faktycznie angielska? Czy nie? Poczekajcie. Nie, to nie jest angielska. Jeszcze muszę te okulary, żebym tak mi było stać na takie progresywne, wiecie jakie. Burgenland, Burgenland, Unterglasser, Villeroy und Boch. Przepiękna jest, no. Myślałem, że to jest, wiecie, angielska, bo taki kolor, nie? A to może zmylić. No i takie są też wzory w Anglii. Fajna waza. Naprawdę fajna. Tylko nie wiem, czy czasem nie ma ten Adam takich właśnie. Czekajcie, tutaj. A też patrzyłem, jakieś ta orla, też nie znam tego. Tej orli, orla. Dzisiaj tak se spokojniej troszkę chodzę. Bo taki nie jestem, wiecie, tak za bardzo nastawiony na zakupy takie. Będę uciekał troszeczkę od tych zakupów większych rzeczy. Ja jednak mimo wszystko wolę takie pojedyncze, na przykład jak taki koszyczek. No jest niesygnowany, jest śliczny za 1 euro, ale już nie mówię, że go kupię, tylko po prostu wolę takie Takie pojedyncze rzeczy, chyba że jakieś naprawdę fajne, no to już wtedy by się wzięło komplet, nie? No to są takie ładne szkła, zobaczcie, jaki piękny kryształ. To jest prześliczny, spójrzcie. Ale też piękna, taka cukierniczka, no. Szklana, kryształowa cukierniczka, no prześliczna jest, no powiedzcie, że nie. Powiedzcie, kochani, że nie jest prześliczna. Pozaklejają tak i później nie można sobie zobaczyć, jaka to jest sygnaturka. To też jakieś takie ciekawe, to jest ceramika, to nie jest żadna ta, no Royal Tudor, o, widzicie? Angielskie, Tudorów. <laughs> No, to jest ceramiczne, nie wiem, czy to jest, ale jest fajna, fajna, tylko że też na to musi być pan klient. Jak nie ma pana klienta, to transakcja jest niewzięta. To są tylko numerowane też. No, pokażcie się, Sławku. Pokażcie się, co tam się jeszcze przede mną uchowało. Co się przede mną uchowało? Pospolita porcelana.
Wir haben so Kartoffeln vielleicht
To jest, ja, to jest Hutschenreuther vielleicht.
interessiert sie alles.
No. Ja.
Kann ich irgendwo stellen?
Ganz, wie viel kostet? Das ist ein Stück oder?
Ein Stück 3 Euro, ja.
Ah, so, okay. Das ist dankbar.
Ja, ich stelle hier und dann.
<laughs> No, widzicie? Pani tutaj mi fajne rzeczy przynosi, bo to jest Hutschenreuther. Fajne talerzyki, 3 euro 1. 3 euro 1. Spójrzcie. Hutschenreuther. I bądź tu teraz mądry. I pisz wiersze. To są takie, wiecie, talerze kolekcjonerskie, nie? To nie są jakieś takie, o widzicie. Tam jedno odpadło. No fajna sprawa, powiem wam szczerze. Ale po 3 euro musiałbym negocjować, bo to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i ten jest jeden, to jest 6. O, widzicie, tu były te 6, 3 razy 6, 18. No, ponegocjuję, zobaczę. I piękny serwis. Nie jest to pewnie porcelana, tylko to jest fajans pewnie. Tak mi się wydaje, ale jest śliczne. Poczekajcie. Sądzę, że będzie bez sygnatur, bo to przeważnie tak jest.
Ale jest naprawdę śliczne. Takie kwiatuszki, kolor fajny, bardzo to jest ładne, podoba mi się. I tu jest cały komplet. No te kwiatki robią robotę i ten kolor. No nie ma sygnatur, ale jest prześliczne. No ile to komplet kosztuje takiego czegoś? Czy gdzieś jest opisane, czy nie? Czy to jest do negocjacji może? Jak myślicie? Gdzieś powinna być cena. No. Ładne. O jest, 10 euro. 10 euro, wcale nie dużo, ale śliczne to jest. Podoba mi się to. Kurczę, żebym miał trochę więcej kasy, to bym to pewno wziął. A to co to francuskie? Czy co to jest? Taki komplet pucharków. Nie ma żadnych sygnatur. Są to z jakimiś ziołami. Powiem wam szczerze, że też są bardzo ładne. Są dwa takie same. No, ładne. A tu jak mamy, to mamy Royala, Wunsiedel, jako tam, nie wiem jak to się wymawia. Tu taka fajna też porcelanka, albo nie porcelanka. Kurczę, tutaj porcelanowe, ale co to jest? Do czego to jest? Raumtopf, Bawaria. No, nieczytelny taki napis. Dobra, to już widziałem kiedyś. Tutaj jakaś nowość? Nie. To nie jest nowość, bo to już było, nie ma dzbanka do tego. Mhm. Formar. Co? Marienbad, jeny. Myślałem, że kurde Marien... Bo Malbork zaraz mi się skojarzył. No, ładne. O, tu z łabędziami taka poczciwa, fajansowa manufaktura. No cóż, a gdzie są te moje te? A co to za... A, tam już go oglądałem wcześniej, dobra, dobra. Gdzie są moje Hutschenreutery? Gdzie ja położyłem? O kurczę. A, są. Jeszcze patrzę po tych po brzegach. Tu piękny, ten jest koszyczek taki ładnie wykonany, ciężkawy, ładnie bardzo wykonany, taki estetyczny. Bardzo ładny. A co tutaj mamy za No mamy za. No nie mamy sygnaturki. Te poboczne takie mniej tego. Tomas, widzicie, to jest czyli Rosenthal. No, czyli co Rosenthal? Czajniczek taki. No, fajny. Tomas to jest Rosenthal, jakie ciężkie. To od razu widać. Widać tą strukturę Rosenthala. No. Tak jest. Od razu jest zauważalna, wyczuwalne, wiecie? Jak się wchyci w dłoń i ten kolor taki perłowy. No jest napisane nawet Rosenthal Group. Zobaczcie, żebyście nie mówili, że ja kłamię. I to ja to wezmę sobie, bo mi się to podoba. A to jest z Ikei, proszę bardzo. Wczesna Ikea. No, ten czajniczek jest super. Ten czajniczek jest super. O, jakiś też piękny kufel. Ja cię kręcę, ale ładny. Nie wiem, czy chciałby ten mój kolega Jacek. Naprawdę ładny, bańkowaty. Taki jak on lubi, tylko nie ma klapki. No ale nie wszystkie mają klapkę. Bardzo mi się podoba ten kufel. Ciekawe, czy jemu by się spodobał. Dobrze, odniosę sobie ten czajniczek. Będzie mój, czy nie będzie mój? Przepiękna scena, przepiękny talerz. Jest to, zaraz sprawdzimy, jaka to jest sygnaturka. Czy wpada w moje ręce? No oczywiście, że wpada. Spójrzcie, Czechosłowacja. Czechosłowacja, kobalt. Przepiękna. No, cudo. Mierzymy, mierzymy. Jak tych czajniczków jest tu więcej? Do czego one służą? Czy to jest tak, że każdy sobie? No zobaczcie, każdy po 2 euro. No przepiękne jest. A Rosenthal to Rosenthal, nie? Teraz wybór, czy te czajniczki Rosenthala, czy jednak może Hutschenreutery. Ale wiecie co, Hutschenreuther choćby nawet, to chyba tego zostawię, bo nie sądzę, żeby ktoś miał a zresztą no kuszą mnie te Hutschenreutery cały czas bo to jest naprawdę fajne. Tutaj się odkleiły te. Ale to nie jest problem, bo można takie coś kupić i przykleić. O właśnie.
No. Nie, no wezmę ich, bo to jest cała kolekcja. 2, 4, 5 sztuk. A ten szósty może ktoś z was będzie miał taki, wiecie, tak? Takie eksponaty i mu brakuje. My szybko tutaj, za 10 euro taka lampa. Tu fajne jest, czekajcie, kalendarz taki blaszany z takim koniem. Jest to chyba stare i to jeszcze miedź. Miedziany. Co to jest za rok? Nie jest napisane jaki rok. Widzicie rocznik? Ja nie widzę. Za 3 euro. 6,90, 3 euro. To jest blacha miedziana. No, zastanowię się, ale fajna, ciekawa rzecz. Ciekawa rzecz. No. Dobra, Sfinksa nie chcę. Tutaj jakieś tam, coś tam. Tu też nie ma za dużo nic. Poczekajcie, przesunę, bo może ktoś tam coś schował. Różnie bywa, panie. Kaczki, zegar kaczki kiedyś widzieliście? A co to jest? Jakiś oset? Oset. Nie przecenili zegara? Nie. A tu ładnie, czekajcie, z czego to jest? Z czego to jest? Jakiś kora? Brzoza? Fajne, fajne. A tu rzadko z wami chodzę. Wam pokażę jakieś cuda, czy tu są. Ale nie widzę raczej nic. Ładna lampka za 7 euro. Jakieś obrazy, druga lampka. No. Tutaj to są takie, wiecie, patrzcie, jakie stare łóżko. Bardzo stare łóżko, no. Fajne. I ono jest składane, zsuwane. Widziałem takie na eBayu, nawet sobie chciałem kupić takie stare do dziupli. Żeby to fajnie wyglądało, bo pewnie wiecie co, będę musiał się wynieść z domu, bo jednak za dużo się robi, wiecie? Za dużo się robi bałaganu i pewne osoby już nie wytrzymują. <laughs> Stres ich dobija. Stres je dobija. Tu jakieś lampki. Tam jakaś, a tam ładny, zobacz jaka ładna lampka. Idę tam zobaczyć. Nowości z płyt może? Zobaczymy. Czy coś jest? Na razie nie widzę. Tutaj przynajmniej nic ciekawego.
No nie. Stary fotel. Dobra, tu się przejdziemy. O, coś tutaj było przebierane, ale nie ma nowości. Montowami. Nie ma nowości żadnych chyba. Co to jest? To już widziałem. To już też widziałem. Fortino jakieś tam. Fogo, no co, jakieś może brazylijskie rytmy, coś czeskie. Czeskie sprawy, tak, to już było wszystko, już nie będę przeglądał, bo chociaż czasami, wiecie, można przeoczyć, nie? Bo czasami się przesunie jedną płytę, czasami się przesunie dwie płyty. Jiří Dvorak, to już tam wiadomo, Serbus Wiedeń. No tutaj co to? Co to jest? Toronto. Toronto? Kanada? No dobra. No też brazylijskie, Fiesta Brasileira. Może być ciekawe, ale wiecie. Tu jest jakaś fajna ta okładka. No nie ma nic. Żadnych nowości. Dla dzieciów? Dla dzieciów tylko. Jiří Maślak. No. Dworak, Maślak, to jest pełno ich. Leśna bombonierka. Nie chcesz takich płyt? Leśna bombonierka. Odezwij mi się. Kochana, może chcesz takie płyty? A cóż to jest? Praga. Widzisz znowu. Bohemia, Metropolis. Proszę bardzo, widzisz? Wzywam leśną bombonierkę do... Oj, bo się płyta zniszczy. Do konsultacji ze mną. Czy nie potrzebuje winylowych płyt ze swojego kraju. Tu za 8 euro co jest? Ciekawe, czy działa, co? Fajny. Ciekawe, czy działa. Tu jakieś co jest?
Aha. To jest dobra marka Dugena. Kurczę. Czekajcie chwilę. Brałem go. No podoba mi się ten zegar. Nie jest taki skrzynkowaty, ale jest starszy, a Dugena to jest bardzo dobra marka. No. Także zobaczymy, ile kosztuje, bo nie ma ceny. Nie zauważyłem bynajmniej. Słuchajcie, przyjechałem właśnie i o, mam tu swoje gadżety. No, tych talerzy nie wziąłem, ten Hutschenreuther. Może jeszcze się zastanowię, a jak nie, no to co? No to może Adam kupi. Słuchajcie, taki krótki film. Komu się podobało, to subik, lubik Ameryka, do obejrzenia klika. Sensor z wami. Do zobaczenia.